Hejka wszystkim, dzisiaj będziemy testować dubajską czekoladę. Wiem, ja już milion dubajskich czekolad testowałam, ale dzisiaj dorwałam za dwadzieścia pięć złotych w Carrefourze. Nie wiem, czy za sto gram się opłaca kupować, jak to kosztuje tak mega drogo. No ale spróbujmy, czy jest dobra. Była jeszcze kokosowa, ale ja kokos nie przypadam za kokosem. Dobra, więc otwieramy. Złote oczywiście, luksusy. Patrz, jaka ona jest mała. A, za, a ja za dwadzieścia złotych kupiłam taką w Żabce. Czy coś tu ma napisane? Tak, jakaś nazwa. No i dobra, otwieramy. Muszę zrobić szybki testing, bo mam dziewięć procent w telefonie. Ale pięknie pachnie. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale kocham dubajską czekoladę. Po prostu kocham. Naprawdę. To trzeba... Mamy ją. Ej, ale mega ładny wzorek. Mega. O Jezu, co mi się stało? O. Mega fajny wzorek. Dobra, robimy coś takiego, co zawsze. Zobaczymy, czy będzie takie przeschnięte i nie będzie miało dużo w środku tych pistacji i ciasto kataifi, czy jednak dużo. Jadłam tylko raz, które się rozpływało i teraz zobaczymy, czy będę jadła taki drugi raz. Rozpływa się, ale piękna. Dobra, testujemy. Mhm. Mhm. Dobra. Mhm. Chyba najlepsza, jaką jadłam. Ale słodka to jest bardzo. Ale bardzo dobra. Mhm. Mm. Wypada! Moja ocena jej to w sumie nie jest topka. Znaczy jest topka, ale czy najlepsza? Nie wiem. Ale czy nie miał osiem i pół na dziesięć. Jest bardzo dobra. Polecam, ale chyba się nie opłaca kupować za dwadzieścia pięć złotych. No ale jak ktoś ma ochotę, no to polecam. Pa, pa!